Siema, siemaneczko, witam wszystkich.
Też, też.
Witam was w kolejnym odcinku z Bedwarsów.
Dobra.
W ogóle na tych filmach zobaczyłem, że mówi bardzo cicho, więc teraz będę krzyczał do was, widzowie.
Taki odcinek sobie lightowy.
Będę na nas krzyczał, że nie zostawiacie łapek w górę. Weź tam, Rysiowski, tam pilnuj.
Dobra, ja musiałem tylko coś sprawdzić.
Spoko, czy się nagrywa? Na szczęście nie, znaczy co?
<laughs> Nie można. Serio już?
Szary spadł.
Anioły były tego.
Jestem na diaksach, mam dwa diaksy niebieskich. Uważaj.
Nie powiem kto.
O dobra, on spadł, ja też spadłem. Miałem dwa diaksy ogólnie. Już trudno.
Aha, dobra, nie, tutaj nie ma na szczęście dziury. Już myślałem, że będzie trzeba wełnę dokupić i tak muszę tak wełnę dokupić.
Oni mnie wiedzą? F5, F5.
Co z nas rzuciło?
A to ja! Na niebieskich się wysadzam.
Aha, spoko.
Niebiescy nie miał beda.
Co tam ich nieźle ten, ja sobie ogarniam nam beda i tak dalej.
No niebiescy obaj spadli. Się mnie wystraszyli. Dobra, jestem u zielonych. Porobiłem oboje zielonych. Zniszczyłem beda. Human itemy. I spadam, żeby killa nie dostali, jest? <laughs> Dostali? Czy nie dostali? Ej, dostali killa, kurde.
Dostali!
Ale zachowałem itemy, chyba tam był stack tego i 8 złota. Tak. Porobieni zostali. Ja sam nie wiedziałem, że tak dobrze umiem grać.
Ja idę już na szmaragdy.
Wysadzają się do nas, wysadzają się do nas.
Dobra, to wracam, jednak nie idę na szmaragdy.
Żółci.
Idę, wracam, wracam, wracam. Jak najszybciej jak potrafię, widzę, że tracimy beda.
Maybe beda odkrytego.
Szybko go zakryję.
Odbiłem. Odbiłem. Ja się odsuwam. Odbiłem, sorry. I chyba wypada, tak wypadł. Trzymaj jednego sandstone'a, możesz sobie kupić resztę za moje tam.
No dobra.
To nie wiem, czy ty masz.
Ja też nie mam.
A to ja ci dałem już. To różowy był?
Miau, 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 miau.
Nie, to był żółty. I to dużo już zostali wyeliminowani.
Miau, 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 miau.
Dużo przeciwników zostało wyeliminowanych. Tam masz dużo rzeczy w tym.
To ty?
Tam? To ja się wysadzam tam dalej.
Nie wiem, czy już...
Weź może coś nam kup. Coś typu prot. Albo coś innego.
Mamy proto przecież.
A to szarpa, szarpa.
Szarpy nas nie stać, jesteśmy za biedni, pamiętaj.
Od razu lecę. Jestem koło żółtych, oni się tego nie spodziewają. Mam nadzieję. Będzie odkucie taktyczne za naszego beda. Oni o mnie nie wiedzą. Nie, oni o mnie nie wiedzą. Jeden spadł.
Idę sobie na... Nie na diaksy. Idę sobie na szmaragdy.
Spokojnie. Co się dzieje z moim shiftem, widzowie?
Co tam?
Nie mają beda żółci. I żółty zawk, nie wiem dlaczego.
Szmaragdzik.
Final kill.
O, tu byli biali.
Żółty został tylko jeden ogólnie.
Chyba. O, ktoś się wysadza na diaksy!
Żółty jest na mnie.
A nie.
Strefa. O, wygrana. Co jest? Jak ja tu... Ej, 4 minuty 50 nagrywki i są dwie wygrane. Jeszcze jedna gra?
Jak dwie wygrane? Jedną tylko wygraliśmy.
A, dobra, bo my jedna rozgrzewkowa.
Druga była rozgrzewkowa.
Dobra, to mi się pomyliło.
Dobra, no to widzowie, widzimy się w następnej grze.
To No. Dobra, widzowie.
Dobra, witamy w kolejnej grze.
No, witamy. Zapraszam w ogóle widzowie na Discorda. Przypnę wam link w opisie. I jakby co, to Rysiowski chyba też mam podobno tam przypina. To jakby co, to my mamy różne Discordy. W sensie Rysiowski ma innego Discorda, ja mam innego Discorda, więc musicie być na dwóch, jeżeli chcecie być i na moim, i na jego. Ale najlepiej, żebyście byli na moim, bo on jest na moim... Bo na moim jestem ja i on, a na jego też jestem ja, ale w sumie to nie wiem.
Ale też dobrze, żebyście byli na moim.
Znaczy tak, ja się tam nie wykluczam, nie?
No, no.
Tylko u mnie jest taki... To ja zabuduję beda w ogóle, jak ty tam się...
Ale się pięknie buduje, powiem ci.
No widziałem. O, oni umieją speedbridge'a, uwaga, niebiescy. Ale bitka.
Aha! Mhm. Nie mogłem go dotknąć ogólnie. Niebieski do nas idzie. Niebieski do nas idzie.
O,
I u góry jeszcze jest ten. Ktoś chyba.
To weź tego na górę. Tam na górze weź się nim zajmij, ja się zajmę tym na tym. A no dobra.
Zepchnąłem.
Sigma.
Ja kupię nam regenkę, bo akurat jeden diament.
Nie ma nikogo na górze. A jest!
Ale strefa.
Poczekaj, czekaj, daj mi go zabić, daj mi go zabić. Dobra. Mu taką fajną strefę dałem.
Kolejny się do nas wysadza. No, w sensie.
Nie był mnie totalnie w stanie dotknąć.
Ciężkie się wylosowało.
No, ale na razie bronimy się.
No, no, no. Trzeba będzie się trochę pobronić, widzę. Jak niebiescy umieją dobrze PvP. Na niebieskich ja bym zrobił taką moją ulubioną taktykę, czyli wjazd na trzeciego.
<clears throat> No można.
Jak ktoś ich będzie atakował, to ja po prostu szybko TNT jumpa dam i no, i będzie git. Różowi się nas budują.
Szarpa mamy.
Różowi się nas budują.
Aha, i niebieski jeszcze do nas przyszedł. Fajnie. Zepchnął mnie jeszcze. Nie powiem, kto ze śmietnika. Takie coś ze śmietnika.
Aha, okej. Ja idę na różowych.
Fajnie. Nigdy go nie zepchnę chyba.
Różowi do nas idą chyba.
Spadł, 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 spadł.
Różowi nie mają beda. Pozdrawiam.
Ez?
Wyeliminowana! Drużyna niebieskich została wyeliminowana. Różowi u nas są chyba, ale różowi nie mają beda.
O!
Wystarczy, że ich jakoś zepchniesz.
A gdzie?
Albo nie, u mnie jest różowy jeden. A, bo różowi wracają, obaj spadli na moich oczach. Różowi się wycofali za mną i umarli.
Spoko.
Drużyna różowych wyeliminowana. Tak pisze na czasie, naprawdę. <laughs> Wierzysz mi?
No wierzę ci, wierzę ci.
Co tam jest?
Znowu.
Human itemy.
Co to było?
Ej, ale żółty to jakiś pro player.
Co to miało być?
A żółty ma beda?
Proszę bardzo, co to niby miało być?
Żółty ma beda.
Czuję, że to jest jakiś fireball dwa. To wybuchy były.
Gdzie jest żółty w ogóle? Dobre pytanie to jest bardzo. A dobra, widzę żółtych, no.
Dobra, idę na szmaragdy. Ja tylko kupię więcej wełny, bo tak to ja sobie mogę marzyć o pójściu na szmaragdy.
Ja sobie próbuję się dostać na żółtych, bo żółci mnie prawie zepchnęli, co jest? Jak pięknie sklaczowałem, a żółci nie mają obudowanego beda w ogóle.
O kurde, 8 diaksów.
Żółci beda nie mają. A bo żółty jest jeden.
A my już produkujemy diaksy? Wait. Nie, jeszcze nie, dobra, nie wiele nam do produkowania diaksów. Co, gdzie, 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 gdzie?
Żółty dead, żółty tylko jeden został i to będzie final kill.
O, no dobra. Co jest? Ha! Żółty jest u nas! Nam niszczy beda.
Czyli mamy po bedzie.
Zepchnął mnie! Wracaj, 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 wracaj! Ja zginąłem.
Spoko. Ja już nie mam co zrobić, ja już nie mogę wojdować, no.
No nie możesz.
Wszystko w moich rękach.
Gdzie my byliśmy kolor?
Epic Battle! Czerwone my byliśmy.
Czerwony.
A ten żółty to dobry był?
Żółta? Nie wiem, po prostu ja nawet nie widziałem, po prostu rzucił TNT, po czym mnie zepchnął jak coś ze śmietnika.
Spoko. A, family friendly, family friendly.
Mhm.
Myślisz, że on tam u nas kampi?
A nie wiem, patrzę, czekaj, teleportuję się do niego.
Kupię nam.
Tak, on jest u nas, on jest po prostu u nas sobie tam zbiera nasze rzeczy, kupuje sobie coś. Zobaczmy, co on ma w inwentory. Nie mogę, czemu nie mogę? Ha, wcześniej mogłem tak zrobić.
O dobra, widzę żółtego.
O! On mi pokazuje tylko dwa fireball.
Mogę go spróbować. O dobra, on mnie widzi. No to świetnie. Świetne incognito poszło. On ma firebola. On mnie próbuje zepchnąć tym. Serio? Myślisz, że... On myśli, że ja się dam nabrać na firebola. W sensie, że on mnie nim zepchnie.
Jak się wychodzi z gracza? I czemu nie mogę wyjść z gracza?
A nie wiem. Ja nigdy nie obserwowałem tak. No to co?
A ja coś ciekawego.
Refilek, tak?
On też ma refilka.
Spoko. O, nie wypchnęło go.
Dobrze.
Wygrana! Uuu.
To ja was żegnam, widzowie, ogląda.
No, jeżeli dotarliście do tego w komentarzu, napiszcie, żeby Rysiowski dotknął trawy i wejdźcie na mojego Discorda.
No.
Nara.
Dobra.